Siódmy dzień w oktawie Bożego Narodzenia. To jest niesamowity zbieg okoliczności, że właśnie w tym dniu, w pierwszym czytaniu, czyli w ostatni dzień roku, w Sylwestra, słyszymy takie zdanie: dzieci, jest już ostatnia godzina. Dzieci, jest już ostatnia godzina. Świętemu Janowi chodzi o to, że to już są czasy ostateczne, że w tych czasach nadchodzi Antychryst i że ten Antychryst wychodzi z nas, spośród ludzi wierzących. Są ludzie, którzy są przeciwko Chrystusowi. Ostatnia godzina, robimy podsumowania, jest koniec roku, zastanawiamy się nad wieloma sprawami. Święty Jan dzisiaj zachęca nas do tego, żebyśmy się zastanowili, kto jest antychrystem, co jest antychrystem, co jest w moim życiu takiego, co jest przeciwko Chrystusowi, jakie moje zachowanie, jakie moje myślenie, jacy ludzie, z którymi żyję, czy oni mnie prowadzą ku Chrystusowi, czy oni mnie prowadzą przeciwko Chrystusowi. Może pośród wielu podziękowań, myśli, przeproszeń warto by dzisiaj sobie postawić to pytanie o antychrysta w moim życiu, o antychrysta w moim środowisku. Psalmista pokazuje między innymi to, że Pan Bóg przychodzi. Godzina, czas mija, godzina za godziną, dzień za dniem. Czas w pewnym sensie, można powiedzieć, odchodzi, ale tym, który przychodzi, jest Pan. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. Hebrajski czasownik ba oznacza kogoś, kto nadchodzi, kto jest przychodzącym. I ten imiesłów, który można by przetłumaczyć nadchodzący, który nadchodzi, który się zbliża, pokazuje, że on cały czas idzie w naszą stronę, że z każdą godziną jest bliżej. Jesteśmy starsi z każdą godziną, ale z każdą godziną jest bliżej nas Bóg. Idziemy my ku wieczności, wieczność idzie ku nam, że w pewnym sensie ten zbieg czasu i Boga sprawia, że my ostatecznie będziemy bliżej Boga, że Bóg ostatecznie będzie bliżej nas. Czy ja to widzę, czy ja to czuję, czy ja to doświadczam? Czy ja sobie zdaję z tego sprawę, że Bóg przychodzi, że jest jakoś bliżej? Czy jakoś podejmuję wysiłki albo starania, żeby tego Boga dostrzec w przyrodzie, w drugim człowieku, w słowie, w czymkolwiek? Czy mogę powiedzieć, że po tym roku Bóg jest bardziej obecny w moim życiu niż był rok temu? A przecież skoro jest coraz bardziej przychodzący, to powinien być coraz bardziej obecny, aż będzie kiedyś całkowicie we mnie. W jaki sposób będę rozpoznawał Pana Boga w przyszłym roku i w jaki sposób rozpoznawałem Go w tym? To drugie pytanie, które warto sobie zadać na koniec roku, to pytanie, gdzie ja dostrzegam Pana Boga, jak Go dostrzegam i w jaki sposób mogę powiedzieć, że Bóg rzeczywiście przychodzi.
I paradoksalnie znowu pięknie wpisuje się w klimat Sylwestra Ewangelia, która zaczyna się od słów: na początku było Słowo. Pierwsze czytanie mówiło o końcu, ostatniej godzinie. Teraz mówimy o czymś, co jest początkiem. Na początku było Słowo. To jest świetne, bo ono wprowadzi nas od razu w nowy rok, wprowadzi nas w to, co powinno być na początku, ale też pokazuje nam, popatrz się, ja jestem alfa i omega, jestem początek i koniec. Tym, który jest początkiem i końcem, jest Słowo Boga, Słowo, które stało się ciałem i jest Jezus Chrystus. Stąd zawsze to podsumowanie roku powinno jakoś postawić nam pytanie, co z Jezusem Chrystusem? Czy ja w Niego naprawdę wierzę? Czy zaprzyjaźniłem się z Nim bardziej? Czy Go pokochałem bardziej? Czy mi zależy na tym, żeby się Nim dzielić z innymi ludźmi? Kim jest dla mnie Jezus Chrystus? Czy ja naprawdę jestem Jego uczniem? Jaka jest moja relacja wobec Niego? Będziemy pytać o relacje z najbliższymi, z tymi, których kochamy, z tymi, którzy są naszą rodziną, naszymi przyjaciółmi, znajomymi. To jest dzień, żeby sobie zadać pytanie o moją relację ze Słowem, które stało się ciałem, z Jezusem Chrystusem, który jest początkiem i końcem wszystkiego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.